4 dni minęły i kozaków nikt nie zebrał. Tam jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. I tak prawdę mówiąc, proszę bardzo. Prawdę mówiąc, to wiaderko jest. <laughs> I to w jednym miejscu. Dalej to już nawet nie patrzyłem. Ale na pewno, o, proszę bardzo, jaki ładny kozaczek. No i w sumie jakby tutaj to wyciachał, ususzył, to sznurek będzie. <laughs> Dobre. No już teraz za późno. Śmieci. Tak. Jakby tak się przypatrzył, to jeszcze pewnie tutaj pełno ich jest.